Dobra.
Piotra Skiby.
Niesamowity mecz, lecimy. Tak, start.
Znaczy, no tak, można. Albo jeszcze nie.
<laughs> Graj, graj.
Dobra.
No, <laughs> graj, graj, graj.
Nie, czekaj. <laughs> Ale jeszcze coś.
Czas wystartowany.
Tak, siedem sekund zaoszczędzone. <laughs>
Proszę państwa, pressing, pressing i to taki niski.
Panowie, ale oni siedli. <laughs>
Tak jest, Barty jak zawsze.
Na karuzeli.
Tak. <laughs>
<laughs> Graj. Kurwa, bez żadnego strzału. Muszę chyba wejść.
O.
O. Brawo za doświadczenie. Jest Bartuś? Ekstra.
Przy piłce Tula.
To się uda. Oj, nie uda. Brawo, Roki. Jeszcze Roki.
Rocky Balboa.
Super. Czas. Szeroko. Brawo.
Oleksandr.
Dobra.
Dokładnie.
Ej, oni mają ten plan co my, co zapierdalać.
<laughs> Aj, brawo Barty, dobry pomysł. Jest Domin, jest Domin. Akurat teraz był Domin.
Staszek pierwszy i wyżej.
Jest jeszcze pierwszy? Super. Słyszałem, tak jest. Brawo Bartuś. Jeszcze chory. Kurwa, siedemdziesiąt złotych na pankę wydałem teraz. Jak jechałem tutaj, no.
Co? Tutaj? Jakim cudem?
Mercedesem co prawda, ale kurwa siedem dych.
No jak? A ty tylko w tę stronę jechałeś?
Tak.
Nigdzie indziej?
Tak. Na barkę czekałem piętnaście minut, ale.
No ale to co?
Brawo!
Brawo, brawo Olek!
Brawo!
Aleksandr.
I gadamy, gadamy Olek! Ustawiaj ich, tak jest!
Olek, Olek głośno, Olek głośniej, głośniej,
Porozmawiaj z nimi.
Nie bój się ich!
bo cię nie słychać. Skąd tego Olka wziąłeś?
Z życia.
<laughs> Kurwa, jak wszystkich.
Rodzina.
Grałem z nim kiedyś, to to.
No, no sympatyczny chłopak. Tylko właśnie musi, musi, musi głośniej krzyczeć, no.
Jeszcze, jeszcze gaz, gaz! Nieśmiały.
No, nie śmiałem się.
E, na razie się.
Uważaj, bo to będzie słuchał tego nagrania.
No.
To się zarumieni.
Trudno, no ale to wiesz, no to usłyszy, kurczę, ten.
Słuchaj Olek, po pierwsze...
Po pierwsze głośniej krzyczeć.
Olek, po pierwsze.
Po pierwsze...
<laughs>
Po pierwsze, po, po, nie wiem, czy wiesz, ale tym meczem kończysz swoją przygodę w Husarii.
Co twoje ostatnie?
Ale ci tego jeszcze nie mówimy. O.
O kurwa, właśnie to powiedzieliśmy.
Uj. Uuu.
Co ty robisz?
Coś, coś przyszło.
Kurwa, że nie płacę za prąd pewnie.
Polsat T V.
<laughs> No, a nagrałeś gol?
No cały czas stał tak.
Nie było gola.
Wiem, wiem, sprawdzam go. A mówisz, że cały czas.
Weź mnie nie strasz. Tu są dwie, a ty mówisz kurwa, że jakiś gol.
Zmieniaj to. Powoli, zobacz. Zmienia się sytuacja.
Nic się nie zmienia.
Oj, Bartuś.
Brawo.
Nudny mecz, ja bym...
Oj.
Panowie, panowie, panowie. Koncentracja, jest tylko dwie.
Musimy uciec. Dwóch, zobacz, cała!
To dwie czy trzy są?
Aj. Daj na Rokiego. Wisła Płock. Wisła Płock.
I Cracovia.
Wysoki taki.
Oj, to piłka.
O, dawaj Roki.